Witam na moim kanale, tutaj Nadina i Gizmo i dzisiaj będzie film o 10 faktach o Narwie. Przepraszam, jak wyglądam, ale jeszcze się nie ogarnęłam. Zaraz będę się ogarniać, więc jak się ogarnę trochę, to wracam do Was. Dobra, trudno na spontanie. Tylko chciałabym wspomnieć, że Narwa to nie jest koń, tylko Narwa to jest koń, na którym jeżdżę w stajni, w klubie. No. Więc zapraszam Was do oglądania. I to nie tylko będą jakby fakty o samej Narwie, tylko też związane ze mną i Narwą. Tak mogę to nazwać chyba. Więc zaczynamy. Pierwszy fakt. Narwa to konik polski. Narwa ma 22 lata. Tak, ma 22 lata. Urodziła się w 1999. Piszcie w komentarzu, na ile Narwa lat wygląda. Tak z ciekawości. Także piszcie w komentarzach, na ile Narwa lat wygląda. Zapraszam dalej do oglądania. W roku, jak dobrze mówię. Czyli jest już taką babcią. To przykre. Ale ma tyle energii, jak miała. 3 lata normalnie, naprawdę. Ona ma 22 lata. W głowie mi się to nie mieści, ale tak jest. Sama się zdziwiłam, że tyle ma lat. Pełne imię Narwy to po prostu Narwa, nie ma, że nie wiem, jakieś Lanarwa. Co ja w ogóle gadam? Po prostu nie ma jakiejś Lanarwa, Nanarwa, nie wiem, jakichś dziwnych innych rzeczy, tylko po prostu jest Narwa. Pełne imię to Narwa, Narwa. No. Narwa ma około 140 w kłębie. Może trochę niżej, trochę może wyżej, nie jestem pewna. Ja na Narwę generalnie mówię różnie, ale albo zazwyczaj Narwa, albo kucyk, a jak ugryzie albo kopnie, zrobię coś takiego niefajnego, to złośnica.
Tu mam małą kartkę. Co i jak. Że no. Narwa wiem, że na pewno miała jednego źrebaka w swoim życiu. To był Neptun. Nie wiem, czy miała jeszcze więcej. Rodziła czy więcej razy. Ale że na pewno miała źrebaka. Ma źrebaka nadal. Znaczy to już jest wołach albo ogier, nie wiem w sumie. To jest Neptun. I urodził się w 2007 roku. Narwa, znaczy ona lubi generalnie dużo rzeczy jeść. A, nie wiem, jakieś marchewki lubi, ale no generalnie lubi, ale tak jak banany, to banany to jest najlepsza jej po prostu zdobycz. Ona uwielbia, bo na przykład Huzar nie lubi bananów jeść. A Narwa uwielbia. Narwa dlatego, że jest konikiem polskim, jest maścią myszatą. Ja pierwszy raz, kiedy poznałam, zobaczyłam i wsiadłam na Narwę, to był 10 stycznia 2021. To było na obozie. Kiedy dostałam, jakby dostałam. To był pierwszy raz, gdzie pojechałam do tej stajni i dali mi akurat Narwę, no to właśnie ją zobaczyłam, osiodłałam i tak jakoś jeździłam później. To się zapisałam na jazdy, to też na niej jeździłam. No. I ostatni fakt, 10. Narwa, bo miałam taki etap trochę, gdzie ja się trochę skoków zaczęłam trochę się po prostu ich bać. Po prostu miałam taką trochę traumę, w sumie tutaj nie pamiętam dlaczego i jak to się działo, ale Narwa to był taki koń, który odbudował to, gdzie po prostu jak skakałam, to po prostu nie bałam się tych skoków i naprawdę no nie bałam się tych skoków i ona ten strach tak mi po prostu go nie było. Więc myślę, że jakby nie ona, to bym nadal się bała przeszkód trochę, bo wtedy się tak nawet małych przeszkód się trochę bałam. I chyba nie pamiętam, kiedyś chyba koniem się potknął pod przeszkodą, ale miałam taki mały strach i właśnie Narwa mi to odbudowała. Stawcie łapeczkę w górę, sub na dole, oczywiście z dzwoneczkiem. Dajcie na moje social media gdzieś tu i gdzieś tutaj cały czas wam się wyświetla Narwa. Także do następnego filmu. Następny film to będzie Q&A. Pa, bye!